Gniezno jest oblegane w tym roku przez turystów do tego stopnia, że Muzeum Archidiecezji Gnieźnieńskiej po lipcu osiągnęło już taką samą liczbę odwiedzających co przed rokiem przez wszystkie 12 miesięcy. Sukces jest skutkiem dobrej promocji roku jubileuszowego i obchodzonej u nas 1000. rocznicy koronacji pierwszych królów Polski.
Ten rok turystyczny przyniósł nam wiele zaskoczeń, dość miłych, bo rzeczywiście frekwencja tego roku, jeżeli chodzi o turystów, jest bardzo duża. Nie chcę mówić o liczbach dokładnie, ale powiem, że już na ten moment, a mamy początek sierpnia, przekroczyliśmy liczbę osób, która odwiedziła nas w roku ubiegłym, w całym 2024 roku. Przyczyną tego stanu oczywiście no, jest kilka przyczyn tego stanu, między innymi tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego, promocja tego miejsca i tutaj też ukłony w stronę Wydziału Promocji Urzędu Miasta Gniezna, ale oczywiście samo to miejsce, Wzgórze Lecha, przyciąga historycznie i też obsługą, bo nasi przewodnicy cały czas pięknie pracują, opowiadając bardzo ciekawe historie.
Skarby, które kryje pod swoim dachem muzeum, zapierają momentami dech w piersi.
Dla mnie podziemia zrobiły największe wrażenie. Stare artefakty i jeszcze mój tata powiedział, że tam kamienie stanowią filar dla całej budowli.
Właśnie dlatego, że pierwsza stolica Polski. Więc spodziewamy się zobaczyć piękną katedrę na pewno, wejdziemy na taras widokowy, zobaczymy podziemia, grób świętego Wojciecha, wystrój katedry nas będzie interesował, dlatego że początki państwa polskiego tutaj możemy właściwie dotknąć, prawda? Mamy namiastkę tych naszych początków, więc jest to taki jakby element wychowania rodzinnego, wychowania dzieci w tym duchu patriotycznym.
Przyjechaliśmy razem z rodziną z Białegostoku po to, żeby zwiedzić przede wszystkim katedrę. Pierwszy raz jestem w Gnieźnie, więc cóż, no, trzeba zwiedzić po prostu miejsce, które jest tak naprawdę kolebką naszego państwa.
Ten rok jest taki ważny, ta koronacja tysiąclecie pierwszych królów Polski.
Jak najbardziej. No to jest to na pewno coś niebywałego. To jest tysiąclecie, jakby nie było. Więc jest to coś, co się nie zdarza często. Stąd na pewno jest to naprawdę duża rzecz, że tak powiem. Tak naprawdę katedra to jest numer jeden. Dalej zobaczymy. Jeszcze będziemy się zastanawiali, gdzie jeszcze dojedziemy, bo tutaj też dojeżdżamy, że tak powiem, nie jesteśmy bezpośrednio w tej chwili w samym Gnieźnie, dojechaliśmy z Poznania, także zwiedzamy okolice i oczywiście też dojechaliśmy do Gniezna.
Turysta, który przybywa do Gniezna, zwłaszcza w tym roku, łączy to niewątpliwie z taką próbą uczczenia koronacji dwóch polskich pierwszych królów.
Przybywają całe rodziny, wielopokoleniowe rodziny, dziadkowie, rodzice, dzieci. My mamy zresztą tą naszą ofertę także sprofilowaną właśnie na ten model turysty. Dla dzieci mamy specjalną wersję w audioprzewodniku, która ułatwia im w taki prostszy sposób przyswojenie przekazanych tutaj informacji. Turysta, który przybywa, nie zawsze jest zorientowany, co może tutaj zobaczyć. Często liczy, że także Gniezno jest miejscem pochówków królewskich i dopiero na miejscu dowiaduje się właśnie, że to głównie miejsce koronacji właśnie pierwszych pięciu polskich królów, co też bywa często zaskoczeniem.
Wizyta w Gnieźnie to często odkrywanie rzeczy zwykłych i niezwykłych jednocześnie.
Szczególnie w tym roku Polska, dlatego że zawsze wyjeżdżamy za granicę i dzieci cudze chwalą, a swojego nie znają. Zaczęliśmy od Torunia, teraz Gniezno, jedziemy dalej do Poznania. Gniezno ładne, nie spodziewałam się, że ma rzeczywiście tyle do zaoferowania, bo no nie wiedziałam, że ta katedra wygląda tak, a nie inaczej, bo zabytków ma naprawdę dużo, bardzo dużo.
Co największe wrażenie zrobiło w katedrze na pani?
No, zdecydowanie ołtarz. Ołtarz i baldachim bardzo podobny do tego z Watykanu, gdzie w Watykanie byliśmy, a w Polsce mieszkamy i w Gnieźnie jesteśmy pierwszy raz.
Przyjechaliśmy tutaj, żeby zwiedzić grob świętego Wojciecha i chciałem synowi pokazać drzwi z historią świętego Wojciecha. I to dla nas była taka pierwsza, taki główny warunek, dlaczego Gniezno.
Nasza katedra budzi ogólnie bardzo takie ciepłe uczucia. To jest przepiękny obiekt, konfesja Wojciecha świeżo wyrestaurowana, te wszystkie elementy dekoracyjne, one naprawdę powodują, że turysta, który po zakończeniu zwiedzania oddaje taki ogólny nastrój, mówi, że jest bardzo zadowolony, zwłaszcza że często turyści wybierają też taką ścieżkę narracyjną związaną z użyciem audioprzewodnika. Tam ta narracja jest bardzo przystępna, może też dostosować ten czas zwiedzania, szybkość zwiedzania do własnych potrzeb, więc ogólnie turyści właśnie bardzo chwalą i tą formę, i miejsce, no i także przy okazji całe Gniezno. Bardzo im się nasze miasto podoba i często właśnie poruszają ten wątek zaskoczenia, że nie byli przygotowani na tak pozytywną tutaj sytuację i miejsce i ten spokój, który z tego miejsca płynie.
A które obszary najbardziej intrygują do tego stopnia, że turyści dopytują?
Myślę, że podziemia wiążą się z taką dużą taką sferą oczekiwań, stąd też często może nie do końca prawidłowo używane określenia Turyści mówią o kryptach, my używamy bardziej tego sformułowania podziemia i kładziemy nacisk na tą sferę archeologiczną, która została tam uwidoczniona. Turysta często oczekuje, że znajdzie tam groby, tak właśnie jak wspomniałam, groby królewskie, stąd takie myślenie. Natomiast wszystkie nasze przestrzenie wizualnie są bardzo atrakcyjnie, pięknie doświetlone i myślę, że katedra ogólnie wytwarza takie pozytywne wrażenie, a przypominam, że jest to także świątynia, zatem ta możliwość obcowania z relikwiami świętego Wojciecha daje taką dodatkową też możliwość pomodlenia się i przedstawienia tej obecności tutaj nie tylko w tym kontekście turystycznym, ale też pielgrzymkowym.
Liczba, którą poznamy na koniec 2025 roku, może będzie jeszcze bardziej zaskakująca, jeśli przekroczy dwukrotnie dotychczasową liczbę turystów, co jest bardzo możliwe.